Haruwa i tak dalej, ale daje radę i generalnie nas pozdrowił, tak więc pozdrawiamy e, górnika, powiedział tysiąc metrów pod ziemią.
Pozdrawiamy. No, pozdrawiamy. Po...
Szacunek dla wszystkich górników, ja jestem ze Śląska, tak więc każdy górnik, kurwa, w moim sercu.
Pewnie, kurwa, coś ryzykują swoje życie.
Mój ojciec był górnikiem, mój ojciec był górnikiem i później przeszedł pracować gdzie indziej. W każdym razie jak wybuchł metan i wielu jego kolegów zginęło po prostu od tego wybuchu, to zrezygnował, bo uznał, że po prostu nie jest to warte. Tak więc dla wszystkich ludzi, którzy pracują pod ziemią, szacunek dla was i kurwa, niech wam, niech będzie dobrze, nie?
Dokładnie.
Górnicy. Samych ziomali dobrych mam, jeżeli chodzi o górników, tak więc kurwa. I niektórzy w ogóle wkurwia mnie to, jak niektórzy mówią, że na Śląsku są górnicy i robią na przykład z nie, niektórzy z górników takich kurwa łbów, wiesz o co chodzi, to mnie
Pozdrawiam, moja narzeczona i malucha, które cudem przeżyły.
Mhm, no, no, no. A gdzie?
fest wkurwia, bo, bo stary, w chuj bez mózgi, stary, to są mądrzy ludzie, trzeba kurwa umieć w ogóle yy, tego zawodu, nie?
To, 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 to kurwa to, ale to bez mózgi tak mówią. To bez mózgi. Tak. Ale to już wszyscy tak samo, wiesz, tak samo, wiesz, jak się śmieją wszyscy, kurwa, z ludzi, co zbierają śmieci, no kurwa, gdyby nie oni, to byście, kurwa, zdechli z tych śmieciach, kurwa, i tak dalej.
Tak.
To jest normalna praca, jak każda inna, nie?
Siemanko, jestem z Ust, czyli miejscowości, z której pochodzi Amadeusz.
Tak. Kurwa, ktoś napisał, że jestem z Poznania, chłopie, ja mieszkałem rok w Poznaniu, ja jestem od, od ja jest kurwa Hanys, od yy, narodzin, że jest kurwa yy, Ślązokiem, Silesia, a nie kurwa yy, Poznań.
Zastanawia mnie, jak to jest, że osoba taka jak Denis ze środowiska tworzy wspólny projekt z Ferrari, na którego są papiery.
Poznań uwielbiam, zajebiste, ale w ogóle ktoś pisał w Wikipedii nawet, że ja, moje, moje miejsce pochodzenia to jest Poznań.
Bo w Wikipedia chyba tak działa, że to każdy może tam sobie edytować informacje.
Ja kurwa godą, chłopie, już... No tak, tak, ktoś napisał, że, że ten, że jestem z Poznania. Ja jest kurwa Ślązokiem, z krwi i kości. I zawsze, że nim był.